Popołudniowa kawuśka. Słuchajcie, bo bardzo nieciekawie jest za oknem. Mgła i mgła i mgła. I jakoś tak sennie się zrobiło. Więc kawusia, a tutaj mamy rybeczki, solę. Także będzie bardzo pyszna sola. A ja się teraz zabieram za picie kawki. Idę chyba na balkon sobie od razu chmurkę puszczę. Posiedzę, ponagrywam coś, bo Danusia ma swoją pracę, więc ja już troszeczkę też co nieco zrobiłem, więc ponagrywamy.
A P C? Czemu nie P C?
Także teraz stuk puk popołudniowo u nas. No jest pochmurno, teraz nie będę wam pokazywał tak, bo będzie o przepalony będę ja i przepalone będzie tło. Ale jest no pochmurno i, i duża mgła. To znaczy dzisiaj z tą mgłą to w ogóle było bardzo ciekawie. Wstaliśmy rano, mgła. Później troszeczkę słońca i teraz nagle znowu pochmurno i takie mgliste bardzo niebo jest. No cóż, no ale o tej porze roku wiadomo, nie? Także rybeczka będzie. Patrzę też, bo oglądam i w telewizji tam leci materiał. Hej Łobuzy oglądam, przy, przyglądam, bardzo fajni ludzie, fajnie się ogląda. Ale i czas, żeby my, żebyśmy my w końcu ponagrywali. Bez kawki ani rusz. Lubię ten, ten garnuszek.
Włączam Robloxa, widzisz?
Ten kubeczek, bardzo, bardzo go lubię, bo pijemy w nim właśnie taką popołudniową kaweczkę. O, Danusia idzie. Dzień dobry!
Dobry.
Właśnie się chwalę, że piję kawkę i, i że będzie sola dzisiaj.
Tak, dzisiaj będzie, dzisiaj będzie, słucham.
Rybeczkę.
Bo w tym laptop, w tym torbie, w tym torbie, to, bo to ty dawałaś mamie tą torbę.
Gości mamy też, no. Właśnie słychać gościa. Słychać gościa.
Tak? Nie wiem.
A co tam?
Dawałaś chyba.
A w tej torbie było dwieście złotych.
Tej?
No, ktoś przymierzał i zostawił. Maciuś, tak się, tak się czasami dzieje.
Torbie.
<laughs>
To nie wiem, co jest.
Syn um, um, siostry Danusi jest u nas i Maciuś.
Po, połóż, daj Tomkowi i jak on oceni, jak coś to do wyrzucenia, nie wiem, nie wiem.
A nie mówiłem? A co to było? Pokaż.
No to było w tej torbie.
A, no to to sobie zostaw.
A co to jest? Od czego to jest?
To jest kabel display, DisplayPort do podłączenia.
Do komputera?
No, no. Ja myślę, że to H D M I, a to jest DisplayPort.
A co on mi daje?
No, ym, większy klatkarz daje, gdybyś chciał grać. Większy klatkarz i możesz sobie G-Synca włączyć.
A to nawet nie wiem. To nie wiem, od jakiego komputera jest.
Ale to do komputera, Maciuś. To do komputera jest. A to... Yy, to nie wiem, to jest chyba podpórka pod ręce, żeby się nie męczyła, yy, nie męczyły dłonie, jak yy, piszesz na klawiaturze. Albo nie.
Wszystko.
Nie, nie, przepraszam. To jest urządzenie takie
I love you.
z tyłu do baterii.
I love you, ta osoba, która to kupiła.
Do laptopów. Myślałem o komputerach. A tutaj Maciuś znalazł, ale kabel DisplayPort. No, kabel DisplayPort się podłącza, to się wtedy ma G-Synca, jak się ma kartę od zielonych. Tak. To można mieć G-Synca. I grać w wysoki klatkach. No, DisplayPort to jest taki kabel, że pociągnie wszystko. Tak. I dwa K, i cztery K. Ten kabel to jeszcze będzie długo, długo robił furorę w ogóle wśród komputerów, laptopów i, i tak dalej.
Ja i tak nie wiem, o czym mówisz.
No, także DisplayPort, bo H D M I, no niestety, są pewne ograniczenia, ale... Znaczy, wiecie, sto czterdzieści cztery klatki też pociągnie, ale ob-, obsłuży.
Tak, tak, wiemy właśnie, tak.
A, a, moi widzowie na pewno wiedzą. Dobra, nie będę o tym gadał, o tych parametrach, bo większość moich widzów i tak nie będzie wiedziała. Po prostu najlepszy jest DisplayPort. Włączycie sobie G-Synca, możecie ciupać, że hej.
A już stawiam ziemniaki właśnie.
No.
Witam się z wami, kochani. Stawiam ziemniaczki i będę smażyła teraz solę.
Sole, no, będzie pyszniutki.
O sole mio. I do tego jest y, surówka z marchewki. Marchewka, jabłko i już. Także będzie dobry obiad dzisiaj.
Mm. No, pyszny będzie.
Nie mogę, nie mam sprężynki.
A się wytnie.
Wytnie koniecznie.
<laughs> Trzymajcie się, pa. No i tak jak mówiłem, wyszedłem sobie e, chwileczkę po tym nagraniu w kuchni. Wyszedłem sobie na balkon chwilę posiedzieć, kawkę się napić. Zobaczcie, no jedno mleko. Taka jest duża, duża mgła. Tak to dzisiaj wygląda. Zimno bardzo nie jest, jest taki nawet przyjemny chłodek, ale jest mglisto, wchodzi w kości. No, czuć taką pogodę zaraz. Przynajmniej ja odczuwam. Także przynajmniej ja odczuwam taką, taką pogodę, bolą kości. Raz sobie chmureczkę puszczę. Kupiłem sobie nowe aromaty, ale wiecie, to nie jest akurat kanał tematyczny o, o, o wapowaniu i, i nie chciałem za was zanudzać tym. No, chciałem coś jesiennego, nie wyszło, czarną porzeczkę sobie wziąłem. Ale jeszcze mam jeszcze inne fajne smaki. Aloes jest bardzo dobry. Zostawia taką, taką nutkę kwiatową, taki zapach jest fajny i bardzo fajny smak. Malutką tyci tyci chmureczkę i kaweczkę oczywiście. Już mi prawie, o, już prawie wypiłem, zobaczcie, tyle zostało. No, także jeszcze skończę kaweczkę i uciekam już do środka, bo zimno. No, a Maciuś do nas przyjeżdża, bo jest wtedy bardzo wesoło, on chyba z nami zostanie. Będzie u babci spał na dole, no bo jutro rodzinna duża impreza i to podwójne imieniny, także będzie się jutro działo, będzie bardzo fajny dzionek, bo tak jak żeśmy kiedyś z Danusią tutaj wspominali na vlogu, że oboje lubimy takie imprezy, a zwłaszcza ja. Bardzo, bardzo lubię takie imprezy, gdzie, gdzie jest, wiecie, nie to jest, że to jest takie wymuszone, że trzeba siedzieć, tylko wszyscy fajnie siedzą, rozmawiają, śmieją się, gadają.
To jest właśnie to. To jest taka po prostu magia takich rodzinnych spotkań, gdzie bywają domy, gdzie to wszystko jest takie wymuszone, musi być i, i już, i jest chwilę i raz wszyscy uciekają, albo, albo nikt nie przychodzi, albo się w ogóle nie obchodzi takich rzeczy, a tutaj jest, no, jest super, bo po prostu przywiązuje się dużą wagę do takich rodzinnych tradycji, to jest super. A Maciuś z tym kablem, no, no to znalazł ten kabel, no ale wiecie, Maciuś może się nie znać, Maciuś ma dziesięć lat, no to zapytał się mnie, co to jest, i, bo znalazł w torbie na laptopa. I, no, DisplayPort to jest, DisplayPort pociągnie wszystko, to wedle mojej oceny to uważam, że mija, mino, będą mijać lata, a DisplayPort będzie dalej super kablem i, i naprawdę wszystko pociągnie. No, H D M I też jest dobre, no ale są pewne ograniczenia, tak jak mówiłem, i a DisplayPort to wtedy uruchomicie sobie G-Synca, FreeSynca na komputerze, można ciupać, obraz jest stabilny, nie rwie nic, po prostu super kabel i myślę, że jeszcze wiele, wiele, wiele lat będzie dobry. Ja bardzo lubię DisplayPort. Bardziej niż H D M I. Ale nie o takich technicznych sprawach, bo wiem, że dużo osób się nie zna. Kochani, chciałem Wam pożyczyć dobrego weekendu w imieniu Danusi i w moim, bo na pewno jeszcze będziemy razem nagrywać, bo my to nagrywamy, to Wy w tej chwili oglądacie vloga z piątku, a jest sobota, jest godzina czternasta dwadzieścia osiem, jak to nagrywam. No i zaraz idę, może tam coś pomogę jeszcze Danusi w kuchni porobić, no i z Maciusiem pogadam, bo lubię go, bo on ma fajną gadanę. Jak na dziesięciolatka to ma taką gadanę, skubaniec, no mówię wam, że taki charakterniak. Ja lubię takich ludzi. Ja sobie siedzą tam w domku, także zaraz do nich, zaraz do nich dołączę. Miałem iść dzisiaj na spacer, miałem się dzisiaj przejść, no ale się nie przejdę, bo nieciekawa pogoda jest, później w sprawach służbowych, no to będę musiał wyjść wolny, dopiero będę około godziny osiemnastej. No jak dobrze pójdzie, o, tak powiem, o. Jak dobrze pójdzie, to już o osiemnastej powinienem być całkowicie wolny, nie będę miał gdzieś tam z tyłu głowy, że jeszcze muszę wyjść, ale zdążę obiad zjeść, także spokojnie. A w niedzielę, no to już w ogóle będzie cisza, spokój. Cieszę się też, że Danusia jest w domu, bo, bo ma teraz wolne aż trzy dni, także wiecie, zupełnie inaczej jest i inna jest atmosfera. W ogóle się nie mogę doczekać tej atmosfery świąt, bo jak planujemy coś dla dzieci kupić, wiecie, nie będę mówił co, bo czasami oglądają nasze vlogi, więc to byłoby <laughs> strzał w kolano, strzeliłbym sobie w kolano sam.
Nie powiemy, co żeśmy planowali dla nich kupić, ale jak się planuje te zakupy, naradzamy się, żeby to była niespodzianka, to coraz bliżej nie mogę się doczekać tej, tej magii świąt, wiecie? Magii świąt. Może za wcześnie ten temat poruszam, początek listopada, no ale tak jakoś mi się przypomniało, przy tym chłodzie, przy tym, przy tej dużej mgle, jak widzieliście, to mi się ciągle przypomina ta magia świąt, której też wyczekuję i, i chciałbym, żebyście wy również mieli taką magię świąt. Wiecie, przygotowania do świąt, wspólne, wspólne gotowanie, pieczenie, wspólne ubieranie choinki. My to wszystko będziemy wam pokazywać i, i mamy nadzieję, że to pójdzie za tym taka dobra energia, że po oglądnięciu naszego vloga wy też spróbujecie po prostu przygotowywać się z bananem na buzi od ucha do ucha, że, że właśnie tak jest i każdej polskiej rodzinie tego życzę. Każdej, bo wiem, że to różnie bywa i nie w każdych domach są takie radosne przygotowania i gdzieś to z tyłu głowy mam i pamiętam i, i, i znam takie przypadki, więc może zachęcimy ludzi do, do takiego chociaż raz w roku radosnego, żeby, żeby postawić wszystko na jedną kartę i żeby te święta były wyjątkowe. To chciałbym, żeby, żeby, żeby się ludzie od nas tym zarazili takim, takim przygotowaniem do świąt radosnym. Przynajmniej ja to tak przeżywam, nie wiem jak wy. A teraz uciekam, po, chciałem, powiedziałem to, co chciałem powiedzieć i zmykam. Kawka już wypita, jeszcze sobie chmurkę puszczę. Dobra czarna porzeczka jest, jeszcze mam aloes. No, ale aloes mi najbardziej smakuje. Kurczę, dalej nie mogę znaleźć, szukałem w sieci, bo gdyby był dodatek do sernika, yy, tylko w proporcjach odpowiednich, żeby mi to nie zaszkodziło, to bym spróbował, bo, bo pięknie pachnie i bardzo wydajny jest. Ale żadnego wapera jeszcze nie spotkałem, który by próbował tego, bo to wiecie, to jest zupełnie co innego, ale, ale takie dodatki do sernika na przykład, <clears throat> taka buteleczka mało kosztuje, zagęszczenie na butelce pisze, że wystarczy na dwa kilogramy ciasta. No to musiałbym dawkować nie wiem po ile. Po dwa centymetry, nawet nie, co ja gadam. Po dwie dziesiąte centymetra. No ale na razie nie mam, nie mam znikąd informacji, więc nie chcę ryzykować, bo się boję. Więc kupuję aromaty już takie sprawdzone, a, a te no to nie wiem. Dziękujemy za uwagę, dziękujemy za miłe komentarze. No i witamy oczywiście nowych widzów, bo, bo przybywa. Widzowie pytają, yy, różne, różne rzeczy piszą, fajne, miłe. Yy, no to my się postaramy wszystko odpowiedzieć. Przychodzą maile, też odpowiadamy na każde.
No i chciałbym jeszcze pozdrowić tych widzów, którzy nas oglądają, ale nie komentują, bo są tacy widzowie. Właśnie dzisiaj żeśmy dostali taki komentarz, bardzo miły komentarz od y, widza, który nas ogląda i sam napisał, że ogląda, ale nie komentuje, ale dzisiaj skomentował. Także jest to dla nas jeszcze bardziej miłe. Trzymajcie się, miłego weekendu. A, i uważajcie, kochani, na liście, bo jest bardzo, bardzo ślisko pod takimi liściami, tam jest woda, także bardzo, bardzo uważajcie. To, to przestrzegam i przypominam dla waszego dobra, żeby się nie przejechać na suchy, na niby suchych liściach, a pod spodem woda jest. No, pa. Witam was, kochani, serdecznie, cieplutko w nowym tygodniu. Cieszę się, że razem nowy tydzień zaczynamy. Pochmurno za oknem, deszczowo nie, pochmurno, mglisto też nie. Ostatnio były wielkie mgły, teraz nie ma. Witam was, stuk puk, tym razem herba, herbatka z cytrynką, bo to rano już się z wami witałem w szorcie. Kawusią, teraz herbatka z cytrynką, stuk puk i zapraszamy na vloga. Siorb prowadzącego musi być. Mm. To jest pyszne. To jest pyszne. Kochani, tak jak mówiłem wcześniej, będę, będę nagrywał sam dzisiaj, bo Danusia dzisiaj pracuje, dopiero wróci. Uuu, po dwudziestej. Dzisiaj jedenaście godzin będzie pracować. Ja też yy, będę pracował, tylko ja mam, tak jak mówiłem wcześniej, ja mam taką możliwość, że mogę przyjść na chwilę do domu. A Danusia niestety nie ma takiej możliwości. Weekend nam zleciał bardzo fajnie, bardzo miło. Było tak, jak ja wcześniej to zachwalałem. Znaczy zachwalałem, wiecie. Ja lubię o tym mówić, dlatego że to, to są takie sytuacje bezcenne ym, i nawiązuje się taka silna więź rodzinna. Jak są takie imprezy, gdzie są celebrowane imieniny. W mojej rodzinie w Krakowie imienin za bardzo nie było to celebrowane. Tam jakieś drobne życzenia i, i jakiś upominek. I to też nie zawsze. Ja na przykład nie obchodziłem imienin, bo to też zależy od województwa. Tak już tutaj żeśmy rozmawiali o tym dokładnie. Bardziej przykładałem wagę do urodzin. Do urodzin. A do imienin nie obchodziłem. Także tutaj akurat jest tak, że no przykłada się wagę do wszystkiego. Do urodzin, do imienin. Jest to niezwykle miłe, serdeczne i bezcenne. Tak bym użył takiego słowa, że bezcenne, bo celebrowanie takich uroczystości naprawdę nawiązuje taką więź rodzinną, emocjonalną. Wszyscy siedzą przy jednym stole, rozmawiają. Wiecie, tak jak powiedziałem wcześniej, w niektórych domach tego w ogóle nie ma.
Nie obchodzą w ogóle niczego. Albo wszystkiego najlepszego na, na odwal się. I wiem, że tak było, widziałem takie rzeczy i to jest złe. To jest złe, bo nie ma tej więzi, nie ma, nie ma tych fajnych rozmów przy stole. Bardzo do tego przykładam wagę i, i na szczęście tutaj tak jest właśnie, jak ja, jak ja bym sobie życzył i, i tak jest. No to po prostu było super. No, dużo, dużo rozmów, dużo śmiechu, dużo wspominajek różnych takich, wiecie. No jak to przy stole z najbliższą rodziną. Chociaż wiem, że to, tak jak mówię, nie zawsze, nie zawsze tak jest, no ale my wam z Danusią życzymy, żebyście mieli tak zawsze. Żeby, żeby jednak ta, ta rodzina usiadła przy stole i mówię o tej najbliższej, bo ja tam nie mówię o wujku, ciotce czy komuś tam z dalszej, wiecie, rodziny, tylko tej najbliższej, z którą na, na co dzień spędzacie czas, bo no to jest bardzo, bardzo miłe i, i uważam, że bardzo istotne. Także wspominam fajnie. Dzisiaj poniedziałek oczywiście, jak to nagrywam, więc wczorajszą imprezę, podwójne imieniny, no wspominam bardzo fajnie. Było, było super, ja się właściwie zawsze bardzo cieszę. Tylko się tak czuję trochę nieswojo, bo wiecie, no sam jak nagrywam, to tak jest, no inaczej, no inaczej, odwykłem. Był czas, że kiedyś nagrywałem tylko sam. No, teraz nagrywam z Danusią i bardzo mi tego brakuje, bo to jest jakoś tak, no po prostu odwykłem, nie? Chociaż co prawda rączki mam obydwie wolne. Zawsze to przy Danusi <laughs> mówiłem, że o, proszę bardzo, mam kamerzystę. No wiadomo, wszystko jest na selfie sticku. No ale jednak brakuje tej drugiej osoby i... No ale cóż, trzeba sobie jakoś poradzić. Przepraszamy, że nie, nie ma dzisiaj vloga z samego rana, czyli w poniedziałek. Ja spróbuję to, co teraz nagrywam, obrobić. Nie wiem, czy, czy zdążę, ale raczej jak się sprężę tak mocno, to powinienem zdążyć i jeszcze dzisiaj będziecie mieli tego vloga, o której nie wiem. Nie wiem. Ale na pewno, na pewno będę się tak starał, żeby dzisiaj było, bo wiem, że nasi widzowie czekają na to i co drugi dzień wrzucamy vloga. Czasami co trzeci dzień, ale to już jest naprawdę tak rzadko kiedy, więc się staramy być systematyczni i ten co drugi dzień. Kiedyś wrzucałem codziennie, ale można się szybko wypalić. Jest to ciężkie. Ja już nie potrafię robić codziennie vloga, bo czasami, wiecie, i brakuje tematów. Brakuje materiału i, i to jest takie... Wiecie, ja też nie lubię robić materiału na siłę, bo baczny obserwator, stały widz, czy nawet nowy widz, który przyjdzie, ale, ale jest bardzo spostrzegawczy, to widzi, że to jest wszystko robione sztucznie i na siłę.
Są ludzie, którzy nagrywają codziennie. No, ja już do nich nie należę. Kiedyś nagrywałem codziennie, a był czas, że nagrywałem dwa razy dziennie. No. Przez osiem miesięcy i już yy, wtedy już nie mogłem. Po prostu zrezygnowałem, bo się nie da. A to się mija z celem. To ma być naturalne, to ma być dla przyjemności, dla widzów i, i to się da wyczuć, że ktoś robi coś po prostu na siłę. A to szkodzi. Kurczę, dobra ta herbatka z tą cytrynką. A wiecie co? Zaraz wam coś powiem. Oglądnijcie sobie, jeśli ktoś nie oglądał, film Znachor. Tylko nie ten najnowszy, który wyszedł, że tak powiem, z, z młodego pokolenia aktorów. Chociaż dla nich, no myślę, że to jest wyzwanie. Myślę, że to jest niezłe wyzwanie zagrać taką rolę w tym filmie Znachor. No bo jedynka była jednak najlepsza. Znaczy, ta też jest bardzo dobra. Zapraszam, czy do kin, czy, czy po prostu przed telewizory, czy w internecie. Gdziekolwiek jest możliwość, to sobie oglądnijcie najnowszego Znachora, bo film jest naprawdę świetny. Ale jedynka moim zdaniem miała dużo w sobie takiego serca, takiego, takiej wrażliwości, takiego życia codziennego. To, to wszystko było ukazane tak dobitnie. No nie potrafię tego wytłumaczyć. Ja nie jestem krytykiem filmowym, to wiecie. Tak mówię po prostu jak zwykły prosty człowiek, który, widz, który to oglądał. No, z Jurkiem Bińczyckim było po prostu super. W ogóle tam była świetna obsada, bo ja Anna Dymna była w, w pierwszym Znachorze. On był chyba kręcony, czy nie, premiera chyba tego filmu była zaraz, nie wiem, na drugi dzień, czy na, na któryś tam. Wiem, że parę dni później wybuchł stan wojenny. No, no oby się to, oby się to nigdy nie powtórzyło. Kurczę. Straszne. No ale wracając do, wracając do filmu, no to, no to obsada była świetna, po prostu świetna. A panią Annę Dymną, no to też serdecznie pozdrawiam. Bardzo ją zawsze lubiłem i lubię ją nadal. Nie znam jej, nie wiem jaka jest prywatnie, ale raczej mi się wydaje, że dużo się nie różni od tego, co widzimy w telewizji, w wywiadach i jak mieszkałem w swoim rodzinnym Krakowie, to często ją widywałem. Tak. Pana Jurka Trele często widywałem i to na, na jednej ze stacji B P koło cmentarza Rakowickiego. Tam blisko yy, mieszkałem też, bo pierwsze moje mieszkanie to było na Pijarskiej. Tam mieszkałem w, no, w ścisłym centrum, bo, bo Pijarska i rynek główny to jest po prostu rzut beretem. Mnie hejnał budził z wieży Mariackiej. A później przeprowadziłem się bliżej cmentarza Rakowickiego. No to tam bardzo często pana Jurka Trele yy, widziałem. Yy, też świetny aktor. Świetny aktor, fajny facet. No, ale jeśli chodzi o ten film, bo się rozgadałem, wiecie, i rozmarzyłem się, jakiś się sentymentalny robię na stare lata.
To oglądnijcie sobie najpierw jedynkę. Jeśli ktoś nie widział pierwszej części z Jurkiem Bińczyckim, to oglądnijcie sobie najpierw jedynkę, a później tą najnowszą wersję Znachora, z, tak jak powiedziałem, z młodym pokoleniem aktorów. Chociaż młodym, no to, znaczy nie, no młodym pokoleniem, bo w stosunku do pani Anny Dymnej czy pana Tomasza Stockingera, no to, no to to są bardzo młodzi, nie? Ludzie, to są ludzie w moim wieku, a tamci są, wiadomo. To też jest wyzwanie, mi się wydaje, wiecie, żeby, żeby się podjąć, ale poradzili sobie super. Poradzili sobie super i główny bohater był świetny i, i wszystkie inne pozostałe postacie w tym filmie świetnie zostały zagrane. Mnie się podobało, Danusia też oglądaliśmy. I właśnie chciałem też o tym, o tym filmie powiedzieć. Także jeśli ktoś nie widział, no to wiadomo, warto zobaczyć. Ale najpierw uważam, że ci, którzy nie widzieli w ogóle Znachora, to niech sobie najpierw oglądną jedynkę. No, z Jurkiem Bińczyckim, z, z panią Anną yy, Dymną. Jest naprawdę super. Kurczę, no po prostu nie wiem, czy sobie dzisiaj nie powtórzę tej jedynki, jeszcze raz nie oglądnę, bo jest w sieci. Pewno na Netflixie też. Nie wiem, nie sprawdzałem, to nie będę mówił, ale w sieci można znaleźć film <clears throat> i sobie po prostu oglądnąć. Także to, to, to chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, pożyczyć Wam oczywiście jak najlepszego startu w nowy tydzień. Dobra herbatka, dobra kawka, śniadanie i do pracy. Ja też posiedzę jeszcze, no już, już jest dosyć późno jak dla mnie, to zaraz będę kończył i, i trzeba zmykać. No ale ja mam tą możliwość, że mogę przyjść do domu i nie ma, nie ma żadnego problemu. Chwilę odpocząć, coś zjeść, mogę znowu iść. Dla wszystkich, którzy pracują, którzy mnie oglądają i Danusie w pracy, bo tacy widzowie również są, no to życzę przyjemnej pracki, fajnej kawki czy herbatki w pracy, fajnego towarzystwa, bo to jest jednak najważniejsze, wiecie, jeśli zahaczyć o ten temat pracy i, i w jakim zespole, to to jest, uważam, najważniejsze, nawet ważniejsze niż podwyżka, bo co, co wam z podwyżki? No? Podwyżkę możecie dostać, a możecie wylecieć, albo po prostu jest tak niemiła atmosfera w pracy, że, że ta podwyżka to gdzieś tam ucieka, wiecie, z tyłu głowy gdzieś, pamiętamy ją, nie? Ale, ale najważniejsze towarzystwo. Jabłuszko jeszcze mam. Tak sobie jeszcze jabłuszko zjem. Co kukulku się nie podoba? Co się nie podoba? Kukulek tam jest z boku. Tam o. Tam jest kukuleczek. O. Siedzi sobie i mnie, i mnie obserwuje. A Joszka jest tam, gdzie dzisiaj szorcika robiłem, w korytarzu. Śpi.
Także kochani, zachęcam do oglądania filmów, zwłaszcza polskich filmów. Są fajne, naprawdę są fajne. Też o stanie, stanie wojennym też jest film Czarny Czwartek. Świetna muzyka jest do tego. Jest dużo takich fajnych polskich filmów, być może ktoś nie lubi, bo to też kwestia gustu. Ja kiedyś dawniej, jak miałem, nie wiem, ze dwadzieścia parę lat, to nie lubiłem polskich filmów. Nie, nie, nie. Nie oglądałem w ogóle. W ogóle. Nie, z panem Jerzym Hoffmanem, reżyserem, to kilka oglądnąłem filmów, ale to musiałem, bo to była lektura szkolna, to sobie oglądnąłem. Krzyżaków czytałem, a później oglądałem. No, film mi się bardziej wtedy podobał. Tak, wtedy mi się bardziej film podobał. Chociaż nie zawsze, nie zawsze tak jest, że, że książka jest lepsza od filmu. W większości przypadków na, na pewno tak, ale nie zawsze, nie zawsze. Tak samo jak czytałem Lśnienie Stephena Kinga. No kurczę, nie wiem, kiedy była premiera tej książki. No może, może ze dwadzieścia pięć lat temu. A może jeszcze dłużej troszeczkę. No, do, do, nie, trzydzieści może nie, no ale ze dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem lat temu, jak czytałem no właśnie Lśnienie Kinga, to mimo że była świetna obsada, bo grał główną rolę Jack Nicholson, to wiecie co, no zawiodłem się. Wtedy powiedziałem sobie, o kurczę, jednak warto czytać książki. No zupełnie inaczej sobie tego Daniego wyobrażałem, zupełnie inaczej widziałem i, i że tak powiem, czułem ten Hotel Panorama. No zapadło mi to w pamięć i film, tak jak mówię, no kicha. Ale jakby ktoś nie oczytał książki, a oglądał film, to by powiedział, że świetna gra aktorska, świetna obsada, świetny film, naprawdę, kurczę, gęsia skórka, włosy stają na, na, na głowie i tak dalej, ale no książka była lepsza. Książka była lepsza. Kiedyś należałem do świata książki, jeszcze jak mieszkałem w Krakowie z rodzicami, to dużo zamawiałem. Ale wiecie, zrezygnowałem, jeśli chodzi o ten temat. Później już nie czytałem, nie dlatego, że mi się po prostu nie chciało, lubiłem sobie poczytać. Ale kurczę, oni taką politykę, nie wiem, to no, początek lat dziewięćdziesiątych, mieli taką politykę, że trzeba było zamówić książkę sezonu. I mnie to wkurzało, bo na przykład książka sezonu było o, o, o rybach. No, ja nie chodzę na ryby, nie lubię łowić ryb i tak dalej.
Taki wam po prostu przykład daję, który mi w tej chwili przyszedł do głowy. Ale uwierzcie mi, tak było. I, i na przykład jak ja nic nie wybrałem sobie w danym miesiącu, bo to co miesiąc trzeba było coś zamawiać, to jeśli ja nie wybrałem nic, to przysyłali mi na siłę książkę sezonu. Odmówiłem raz, drugi, trzeci, tam pisali, że coś tam utracę członkostwo. Jeszcze miałem taką srebrną kartę w formacie karty do bankomatu, że jestem w świecie książki od, od tam kilku lat i tak dalej. Ale to mi nic nie pomogło, po prostu taki był sztywny regulamin. Nie wiem jak teraz, nie wiem czy oni istnieją, szczerze mówiąc, bo, bo się tym już nie, nie interesuję i nawet przez myśl mi nie przechodzi. Ale kurczę, no wkurzała mnie ta, ta zasada, że trzeba coś zamówić. No i wiecie, no i przychodziło jedno awizo, przychodziło drugie awizo. No i ja w końcu napisałem, że rezygnuję z członkostwa, wysłałem tam do Warszawy to i żeby mi nie przysyłali już więcej książek sezonu, bo mnie to nie interesuje. Pamiętam, że raz o jakichś grzybach było, później było właśnie coś, coś związanego z wędkarstwem i jak, jakiś tam, no nie wiem, coś, co mnie nie interesowało. Ale chwalę sobie przez te lata, dlatego że oni książki mieli dobrze, dobrze wykończone. Były w twardej obwolucie, w miękkiej, były szyte, klejone, także te książeczki, co tam Kukulek? Kukulek szczeka, Kukulek robi dym. Także no, było, były, były fajne, nie narzekam. I tanie też nie były, ale, ale do dzisiaj mi się trzymają. Mam te książki jeszcze w Krakowie. U rodziców jest w szafie, tego jest tyle. Kukuleczek! Kukulek szczeka, jak idzie jakiś pies. To potrafi wyczuć, jak na ulicy idzie pies, ją szczeka od razu. <laughs> Kochani, jeszcze raz wam życzę dobrego tygodnia, dobrego zdrówka. Witamy nowych widzów. Fajnie, że nowi widzowie przybywają, piszą fajnie. I fajne jest to, że odzywają się widzowie, którzy oglądają, ale nie komentują. To mnie najbardziej cieszy. Także to jest bardzo fajne, bo to potwierdza później moje słowa, że jednak ludzie się przyznają, oglądają i przyznają się, że, że właśnie. No ale to trzeba wszystko uszanować, prawda? Wiadomo, nie każdy się musi wypowiadać, nie każdy musi pisać komentarze. Wystarczy, że nas ogląda. Kukulek, no dym jest. <laughs> Dobra, kończę, bo nie będzie nic słychać. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego vloga. Cześć i pamiętajcie, oglądnijcie sobie Znachora. O, a teraz mi się nie chce rozłączyć.